Ja nie pracowałam bezpośrednio z Edwardem Miszczakiem. Ja pracowałam od przejścia do TVN-u w TVN Style. Ja pracowałam z szefowymi i pana Edwarda prawie w ogóle nie spotykałam. Ja tylko słyszałam, że Edward to lub Edward tamto, że tu Edward, tam Edward. Stworzył tę stację, stworzył TVN, stworzył wielkość i potęgę wielu programów, które pokochała Polska. Ale ja pracowałam ze wspaniałymi kobietami, a teraz pracuję z młodą, fantastyczną szefową Moniką Pieczyńską, która jest szefową TVN Style. I mogę spokojnie powiedzieć, że siła jest kobietą, a zwłaszcza, że stery obejmuje inna kobieta, o której wiem, że jest bardzo silna, Lidka Kazen, i bardzo trzymam za nią kciuki.
Oczywiście, że tym ludziom, którzy byli z nim związani, na pewno brakuje tego elementu stałego przez wiele lat. Czy się było widzem, kiedy ja przychodziłam jako widz, bardziej oglądałam sobie tą ramówkę, czy przychodzę jako uczestnik. Ludzie, którzy za jego bytności tutaj przyszli, byli wspierani przez niego, no, mają ogromny sentyment, bo to jest wielka postać telewizyjna, która ukształtowała tą telewizję, to jest jego duch i zawsze będzie. Natomiast no, jakby idziemy po nowe, no, jest nowe rozdanie, nowa era, nowi prowadzący, nowi dyrektorzy. Życie składa się ze zmian, to co zresztą nie pamiętam, już kto mówił, ale jednego, czego jesteśmy pewni w życiu, to zmiany. No i tego się trzymajmy.